Mój przyjacielu, byłeś dla mnie jak matka. Brakuje mi cię. Dam ci...
Wielki druhu, mój przyjacielu. Zawsze byłeś moim najlepszym przyjacielem. Zwłoki!
Co?
Okej, już wiadomo czemu tak śmierdziało podczas rejsu. Płynęliśmy pół kraju ze zwłokami na łajbie.
Trzeba pokazać, że my mordujemy jak trzeba. Więc weźmy sprawę w swoje ręce i zrobimy to sami, bez inter...
Zatrzymać się!
No, w sensie, że z Interpolu. Masz rację, synie.
Nie wiem.
Teraz to się zaczyna. Powiedz mama.
Rower.
Powiedz pomnik świętego.